Aha, widzieliście? <laughs> Teren monitorowany <laughs> chyba przez nas. Dobra, jedziemy dalej. Widzicie, nawet tabliczkę mamy, że nagrywamy. <laughs> Pewnie nie tylko my. Dobra, jedziemy dalej. Dzień dobry.
Cześć.
Mamy informację od myśliwych, że ponoć widziano w tych terenach, gdzie jesteśmy, wilka. Czy to był wilk? Nie wiem, ale warto założyć fotopułapkę. To też zrobimy i zobaczymy, czy coś się nagra. No, tu jest wydeptany. Widać, że tu chodzi dużo zwierząt. No tu by można było, tu na drzewie by można było to powiesić. No. No jesteśmy w takim ciekawym miejscu. Zresztą pewnie słychać w tle, że tu zwierzęta muszą przechodzić między jedną stroną a drugą. I tu myślimy coś powiesić. Chyba że tam idzie jeszcze na tamte drzewko. Tu jest takie niby przejście, a pełno, pełno ścieżek zwierzęcych jest poprzek.
No ale dużo trawy tu jest, a doświadczenia z trawą już mamy.
No właśnie, jest tu dużo trawy i ta trawa nam aktywuje czujnik w fotopułapce i <laughs> później nagrywa się tylko trawa.
No albo ryzykujemy i będzie 600 zdjęć i wszystkie przeglądamy, albo gdzie indziej.
No. Nie jest łatwo podjąć decyzję. Uwaga, bo te drzewo mają kolce. To odwróć tu. Tak tu, żeby na mnie, no. No dobra.
No to daj telefon.
No to będzie sięgać tylko tu, bo to kurczę wisi. Nie wiesz co, tam by trzeba było od spodu coś podłożyć. Dobra, moment. Dobra, pułapka aktywowana. Pokaż, jak to wygląda. Już nas nagrywa, bo już jest aktywna. Widać? Widać. Robert jest chodzącą fotopułapką.
No. Tu też coś.
Dobra. A patrz, tu jest takie fajne przejście, patrzcie.
No.
Kurczę, tu by tam... O, może drugą tu.
No właśnie. Dobra.
Dobra, Robert montuje tu fotopułapkę.
Stara fotopułapka dalej jest zepsuta.
Czemu zepsuta?
No to jest zaczep.
Aha, zaczep. Dobra, idę tylko rowery przestawić, żeby nam nikt nie ukradł, bo nie są zapięte. A Robert montuje tu na drzewie fotopułapkę, bo to jest fajne skrzyżowanie ścieżek zwierzęcych.
I tu jest taka duża tam na ten wylot.
No.
No bardziej w tamtą stronę, nie? Bo tam też jest.
Albo tak. Jak?
No tam jest jeszcze ścieżka, nie? No tak jakoś mi się wydaje.
I tu coś podłożyć.
O, drzgowo.
Uwaga na krzaczory. Dobra, zostaje tu, najwyżej przyjedziemy za jakiś czas, ją wróci, zobaczymy, czy się coś Już jest uzbrojona.
No. Możesz pomachać.
Dobra, nagrywa. Machamy do fotopułapki.
Wychodzimy z gąszczu.
Bo trawa się będzie nagrywać.
Tam nam będzie trawa aktywować tę fotopułapkę co chwilę. Zobaczymy, albo ją zostawimy, albo ją przeniesiemy. Dobra, weźmiemy tylko rowery, przesuniemy trochę dalej.
No tu patrz, tam jest dobre, bo tu masz jedną, tu masz jedną.
No, dobra, coś wymyślimy. No, to my na dzisiaj misja spełniona. Jedziemy z powrotem, może się jeszcze gdzieś zatrzymamy. Aha, jest szansa, że za tydzień pojedziemy spać do lasu i po drodze weźmiemy, zwiniemy te fotopułapki albo zobaczymy, czy coś się nagrało. Jak coś się nagrało, no to je zostawimy dalej, wymienimy tylko baterię, szybki serwis. Synchronizacja. No to witamy w tym samym miejscu, no nie tydzień później, ale 2 tygodnie później. Jesteśmy tu, gdzie zostawiliśmy fotopułapki. Jedziemy na biwak i szybko tylko zabieramy te fotopułapki. Jeszcze nie wiemy w ogóle, czy są, dopiero przyjechaliśmy tu na to miejsce i jedziemy na biwak. Na biwaku będziemy, bo mamy mało czasu do zachodu słońca, a musimy dojechać i się rozbić. Bierzemy fotopułapki, pakujemy do toreb i widzimy się później na biwaku. Ale teraz chodźcie z nami po fotopułapki. O, jest, jest, fotopułapka jest, jest.
Jest. Stawiam, że jest karta już zawalona tymi nagraniami trawy, ale zobaczymy.
Ile
Baterii jest mega mało, w ogóle już nic.
Aha. A nie mamy zapasowych, bo zdecydowaliśmy, że bierzemy fotopułapki do domu.
Właśnie.
Jutro jak pojedziemy do domu, bierzemy fotopułapki i później przyjedziemy może znowu je rozstawić.
36 ino.
36. Dobra, wyłączaj i zabieramy kamerę na biwak.
W sumie 37, bo teraz zrobiłem jedno zdjęcie, ale to znaczy, że trawa się nie nagrała.
No.
To czemu baterie tyle padły?
Nie wiem, no 2 tygodnie. No bo to są akumulatorki 1,2 V. To nie są zwykłe baterie i może przez to pokazuje czujnik, że jest mało baterii.
Jest.
Jest fotopułapka?
Jest.
Dobra, no to ponoć jest. O, jest.
Ty! Ale to może być z deszczu, bo to jakieś takie ubłocone całe.
No to nie, to coś musiało lizać chyba.
No, całe ubłocone.
<laughs> Patrzcie, patrzcie, patrzcie. <laughs> Nie wiem, czy to widać, bo słońce jest pod słońce.
<laughs> Całe tu. Całe ubłocone.
Całe jest ubłocone. I kamera, i czujnik.
<laughs> Coś to lizało.
Coś to musiało lizać.
To też zobaczymy szybko ile.
Szybko zobaczymy ile.
29.
29. Dobra, nutka niepewności, wyłączamy i zamykamy i na biwaku będziemy oglądać.
No to pewnie coś gdzieś jest, ale... No, coś przeszło. Przeleciało w sumie. Jakiś owad. O!
<laughs> Co to jest to, co liże?
Nie wiem, to jest...
Czy się otarło?
Otarło się chyba.
<laughs> W filmie, nie?
Oho, chyba on będzie nie, spłoszył się.
No bo jesteśmy ciekawi, kto co polizało, albo się otarło. Mogło być jakieś zwierzę całe z błota i się otrzeć, bo fotopułapka była w miarę nisko.
Ty, dwa przeszły obok siebie i młode. Dużo młodych. I to tak blisko.
Dobra, ale chyba mamy ten. To, co polizało kamerę.
Czekaj. O, pokażę.
To jest oko?
No.
To jest oko, to jest oko dzika, patrzcie. Nie wiem, czy widzicie coś teraz?
Oko dzika. No normalnie to liże. No patrz.
<laughs> Patrzcie, ale ryj. <laughs>
No wziął i nam pułapkę polizał.
Nieźle, nieźle. A tego wilka co? Nie ma.
No czekaj, jeszcze kilka. O, tu przeszły małe dziki.
A musimy zaraz do hamaku uciekać, do moskitier, bo wszystko tu chodzi.
Bo już wszystko jest tak odkrycie.
Chmury komarów koło nas.
Mnie wszystko swędzi.
Dzień dobry, w ten piękny poranek. Troszkę zimno, a my sprawdzamy fotopułapkę.
Zobaczymy, czy coś chodziło nam w nocy.
Nie, dobra. <laughs> Nie, nie ma nic, nic wielkiego nie chodziło koło nas, także w lasach jest bezpiecznie. Dobra, my powoli się pakujemy, bo musimy dosyć wcześnie wrócić. Dobra, obóz mamy zwinięty. Nie zostawiamy żadnych śladów, możecie zobaczyć. No, tu spaliśmy, rowery spakowane.
A wy zobaczcie teraz nagrania z fotopułapek, bo sami jesteśmy ciekawi, co tam się nagrało na dużym ekranie, żeby zobaczyć.
No to my dziękujemy, że byliście znowu z nami. Nie pokazujemy wam już drogi do domu, no bo film już tak będzie długo trwać. Także my dziękujemy za to, że byliście z nami i do zobaczenia. Do następnego razu.
Cześć.